Cześć! Przychodzę do Was z haulem zakupowym. Będą to zakupy z Zalando, z Ekobieca i z hurtowni Mondex w Olsztynie, którą tak reklamuje Roglam Princess. Najpierw chcę Wam pokazać mój zakup życia z Zalando. Są to buty, espadryle, piękne, wygodne, są tak świetne, naprawdę. Są najlepsze buty, jakie w życiu miałam. Człowiek czuje się w nich, jakby chodził w ciapach, naprawdę. Kosztowały 64,90. Są z firmy OAS. Nie znam tej firmy. Były zapakowane, zaraz Wam pokażę, bo tu narobiłam już bałaganu. Przepraszam. Były zapakowane dodatkowo w takie fajne opakowanie. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Kolejny zakup z Zalando są to również buty, tym razem trampki. Potrzebowałam takich trampek w kolorze pastelowym. Były jeszcze, z tego co pamiętam, w kolorze miętowym. Ja mam takie różowo-brzoskwiniowe. Bardzo fajne, bardzo wygodne, z firmy Only. Również kosztowały 64,90. Kolejny zakup z Zalando, kolejny i ostatni. Są to okulary przeciwsłoneczne. Potrzebowałam takich właśnie czarnych, okrągłych okularów przeciwsłonecznych. Są super. Co tu więcej powiedzieć? Bardzo mi się podobają. Kosztowały 27,90 chyba. Możecie sami zobaczyć, ocenić. Polecam, bardzo, bardzo, bardzo fajne okulary. To były zakupy z Zalando. Może jeszcze dodam, że były świetnie zapakowane. Zaraz Wam pokażę. W takim pudełku. Wszystko było bardzo dobrze zabezpieczone, okulary się nie porysowały, były dodatkowo jeszcze w takim opakowaniu ochronnym. Fajne jest to, że w Zalando przesyłka jest darmowa. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. To były moje pierwsze zakupy z Zalando, ale na pewno nie ostatnie. Idźmy dalej. Kolejne zakupy zrobiłam na stronie internetowej Ekobieca. Bardzo lubię tą stronę. Kosmetyki są naprawdę przecenione. Jeśli nie znacie tej strony, zerknijcie sobie, bardzo Wam polecam. Pierwsza rzecz, którą zamówiłam i którą zawsze zamawiam, jest to puder Max Factor. Używam go od bardzo, bardzo dawna. Jest to mój ulubiony puder. Jest w kamieniu, kosztował chyba około 30 zł. W regularnej cenie kosztuje na pewno o wiele, wiele drożej. Bardzo, bardzo polecam. Kolejny bardzo udany zakup jest to szminka w kredce Golden Rose Matte Lipstick. W takim kolorze jest to kolor 12. Nie umiem jeszcze tego robić, czy to się uda? Nie wiem. Może Wam pokażę na ręku. Ale czy to też coś da?
Nie jestem w tym beznadziejna, muszę się podszkolić. Dobra, nieważne. W każdym razie mam ją teraz na ustach. Jest bardzo fajna, bardzo fajnie nawilża usta, bardzo długo się trzyma. Planuję jeszcze zakupić kilka innych kolorów odcieni tej szminki. Bardzo, bardzo polecam. Kosztowała 11,90, 11,90, coś takiego. Ostatni zakup ze strony internetowej Ekobieca. Może się wydać śmieszny, ale bardzo potrzebowałam tej rzeczy. Jest to gumka do włosów. Pewnie wiele z Was zna tę gumkę. Kosztowała 3,90, jakieś śmieszne pieniądze. Bardzo mi się przydaje, ponieważ często kładę się spać w wilgotnych włosach i wtedy robię sobie na głowie taki koczek i kiedy wstaję... Przepraszam. Przejdźmy do ostatniej części moich zakupów. Będą to zakupy, jak już mówiłam, z hurtowni Mondex. Rewelacyjna hurtownia. Ciągle mówię rewelacyjna. Świetne rzeczy do domu, znajdziecie tam wszystko, naprawdę wszystko. Jak tam weszłam, to nie wiedziałam, gdzie mam oczy podziać. Po prostu dla mnie raj na ziemi. Pierwszy zakup są to takie miseczki. Myślę, że takich miseczek nigdy zbyt wiele. Przydadzą mi się do zdjęć, jak robię zdjęcia potraw na bloga. Brakowało mi właśnie takich rzeczy. W Mondexie jest mnóstwo takich rzeczy, różne wielkości, kolory, rodzaje, naprawdę cudo. Kosztowały chyba około 5 zł. Kolejna rzecz jest to karafka na oliwę. Bardzo fajna. Myślę, że naprawdę fajnie wygląda w kuchni. Czy potrzebna? No chyba tak, no fajnie się jej używa, fajnie można postawić na stół, jak jest obiad. Bardzo, bardzo mi się podoba. Kosztowała też jakieś grosze, 7 zł, coś takiego. Bardzo fajna, super wygląda u mnie w kuchni. Kolejna rzecz do kuchni jest to nożyk do pizzy. Tak naprawdę jest to zakup mojego męża, który robi świetną pizzę. Brakowało nam takiego nożyka. No i już jest. Chyba kosztował około 10 zł. W ostatniej chwili go znaleźliśmy gdzieś przy kasach, więc bardzo fajnie. Teraz pokażę Wam rzeczy z Mondexu, które wykorzystuję na dworzu w ogrodzie. Stoją na tarasie i pięknie wyglądają. Pierwsza rzecz jest to taka metalowa konewka. Uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam ten styl, taki, nie wiem, skandynawski czy nie. Boże, nie wiem, co ja gadam. Ale ta konewka kosztowała chyba 15 zł. Bardzo fajnie wygląda właśnie na tarasie. Super, myślę, że będą w niej wyglądały takie polne kwiaty, stokrotki. Nie no, rewelacja, naprawdę rewelacja.
Do konewki zakupiłam również takie oto metalowe wiaderko w tym samym stylu, ten sam motyw, z takim o fajnym sznurkiem. Już oczywiście jest w nim kwiatek. Kosztował 27, kosztowało to wiaderko około 27 zł. Bardzo mi się podoba, super wygląda na tarasie. Ostatnią rzecz, jaką kupiłam w Mondexie, jest to taki słoik na świeczkę. Bardzo fajnie wygląda, kosztował chyba 10 zł. Tak, 10 zł. Bardzo lubię, jak siedzimy na tarasie i jest wieczór i zapalić właśnie takie świeczki. Mam mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy, ale myślę, że kolejna nie zaszkodzi, tak? Kochani, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to proszę dajcie kciuki w górę i subskrybujcie. Do zobaczenia, pa pa!